Koleżanki, koledzy, tak naprawdę to, czego nikt nam nie odbierze, to wspomnienia. Zawsze chętnie wracamy do tych najlepszych, również z okresu naszych studiów. Wkrótce będzie doskonała okazja, aby powrócić do miejsc naszej młodości, spotkać się ze znajomymi ze studiów, powspominać dobre czasy. W ostatni weekend sierpnia odbędzie się zjazd absolwentów naszej uczelni. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tym niepowtarzalnym wydarzeniu. Do zobaczenia na zjeździe.